Na garażu u Stasika mamy tutaj drugiego zawodnika. Mam ze sobą KTM-a. Będziemy po nim rysować. Tutaj mamy cyk. O, trochę po baku poleciałem, ale to nic.
Brudne plastiki mi tutaj założył.
Jeśli ktoś mnie spotka i będzie chciał się podpisać, będzie to dostępne. Haj, tu w dzisiejszym odcinku jestem w trochę innym miejscu niż zwykle, ponieważ na garażu u Stasika, dokładnie tak, którego możecie kojarzyć po ksywce Pedigree, a także mamy tutaj drugiego zawodnika, czyli
Siemano.
Siema.
Cipka. Możecie go kojarzyć z skateparku z Torunia skrytego, gdzie robiłem backflipa. Jeśli nie widzieliście filmu, to koniecznie zobaczcie. A co my tu w ogóle robimy? Mam ze sobą KTM-a, który trochę się zmieni po dzisiejszym odcinku, ponieważ będziemy po nim rysować. Dokładnie tak, dlatego mam ze sobą pisaczki i zobaczymy, jak to wyjdzie. Mam nadzieję, że chłopacy nic nie odwalą, <laughs> żadnego przyrodzenia mi nie narysują, ale zobaczymy, jak to wyjdzie, więc oglądajcie do końca, aby zobaczyć efekt końcowy, efekt finalny. No i co, Subik Social, wiecie, o co chodzi, wpadajcie na Instagramy do chłopaków, jeśli i dodam, bo nie wiem, czy mi się będzie chciało. No i co, zaczynamy, tak? Proszę spojrzeć, tutaj już jest coś porysowane, bo wcześniej dla testu rysowałem, ale tą całą stronę mamy tutaj do zrobienia, więc jestem ciekaw, jak to wyjdzie. Zatem, Jacob, masz czarny, zobaczymy. Nie wiem, czy złoty, niebieski masz, Cipek. No i zobaczymy, jak to wyjdzie. Dawaj, coś, zacznij, zacznij. Zacznij coś tutaj kminić.
Dobra, to z twojego chyba tam Instagrama to było.
Dokładnie tak, a właśnie zapomniałem, że generalnie to już tą drugą stronę, po drugiej stronie motocykl jest już zrobiony, ale to zrobiłem na Instagramie, więc jeśli chcecie mieć szybsze info, no to wbijajcie na Instagrama.
To...
Co się dzieje?
No, więc jak było na Instagramie, że będziesz nosił markery i będziemy się podpisywać.
Tak? No to dawaj, zaczynamy. Dokładnie tak, więc...
Więc się podpiszę, tylko trzeba wyznaczyć miejsce.
No dobra, to trzeba wyznaczyć miejsce, gdzie wszyscy będą się podpisywać. Ale najpierw ja bym to zrobił tak, jak jest po drugiej stronie, czyli...
To może ten bok.
Zaraz wam pokażę. Te kreseczki, to dobra, trzymaj. Uwaga, uwaga. Dobra, to polecimy z tematem. I generalnie to powinno wyjść jakoś tak, że na tych wszystkich zagięciach, co tutaj mamy, będzie po prostu czarny marker, żeby to właśnie tak fajnie wyglądało jak tutaj, bo tutaj to zrobiłem na Instagramie, więc co, oj, oj.
Oj, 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 oj.
No dobra, to tak powinno być, nie?
Kacie pęka.
Dobra, no to co? To zaczynamy.
Dawaj, rysuj stulejkę.
Rysuję. Dobra, zaczynamy. Tą drugą stronę, jak tata to zobaczył w garażu, no to powiedział, że naprawdę mam dryk, więc no zobaczymy, jak to wyjdzie. To tak specjalnie jest niestarannie, więc zobaczymy. Dobra, tutaj mamy cyk. Tu jeszcze zrobimy, tak żeby tylko baku nie porysować. Cyk. Tutaj robimy na tym tu zagięciu, bo tutaj też jest zagięcie.
No dobra, tu mi strasznie krzywo wyszło. No ale dobra, o to chodziło, o to chodziło. Dobra, no to co? No to teraz tu pojedziemy w dół. Dobra, no ten czarny marker, szczerze powiedziawszy, nie jest w najlepszej już kondycji. Jest trochę przetyrany, ale to nic. Dobra. Cyk, jedziemy tutaj. Co myślicie, chłopacy, jak to będzie wyglądać? Opiszcie, tak? W sensie powiedzcie co nieco. Kuba, w sensie Kuba V2.
No,
Dawaj, no, co myślisz?
ja myślę, że może to...
No pokaż, jak on gada.
Ja myślę, że to będzie bardzo dobrze wyglądało.
Tak myślisz?
Tak. Tak myślę.
No to dobrze, zaraz ja tutaj zrobię jeszcze trochę, tak? Tutaj ładnie to jeszcze trochę podmaluję i zaraz wam dam tutaj do zrobienia resztę. No naprawdę jestem ciekaw, jak to wyjdzie, bo generalnie na Instagramie już parę takich projektów widziałem i naprawdę wychodziło to naprawdę, naprawdę fajnie.
Kupy.
Więc co, tutaj po wszystkich zagięciach właśnie jedziemy, żeby to tak fajnie wyglądało. Niestety, ale no ten marker już powoli nie domaga, ale to nic. Cyk. Oj, trochę po baku poleciałem, ale to nic.
<laughs>
To nic, to nic.
Benzynką się zrobi.
Dokładnie tak, ale to jest zarąbiste, bo już sprawdzałem, bo to przy wodzie to nie schodzi, więc zarąbiście. Więc myślę, że to może wyjść naprawdę, naprawdę fajnie. No ten marker to już nie markeruje generalnie.
Jeszcze mam jeden w domu.
Tak, czarny?
No.
To git. O, ale krzywo. Oj, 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 oj. Trochę markerek mi zjechał, ale to nic. Dobra, cyk. Cyk.
Gdzie ty, Wojtek, ty zaraz będziesz tutaj za opłatą robił takie plastiki, jak ludziom się spodoba.
No lekko, więc jeśli chcecie takie plasticzki też mieć, no to dzwońcie do Bociana, numer 0700.
Łe. I według mnie
Ej, ale naprawdę wygląda to syto. Naprawdę wygląda to fajnie. Dobra, boczka zrobiłem, to jeszcze tutaj cyk, tu polecimy.
to plastik trochę pęknięty.
Ale to nic. Dobra. To w takim razie ja już odkładam ten marker i daję tutaj chłopakom się popisać. Dawaj. To trzymaj, Kuba, jeszcze może coś z tego wykrzesasz. Dawaj, dawaj, coś zrób. Możesz właśnie tak samo jak ja też. Nie musisz cały czas jedną linią, tylko możesz właśnie o. No, żeby to też tak nie było jakoś mega, mega ładnie, bo to też będzie miało swój vibe moim zdaniem. Dobra. Tu cyk. Dawaj gdzieś jeszcze, no nie wiem, tu jest jakieś zagięcie takie długie.
Tak musisz wyczuć ten punkt, gdzie ten marker dobrze działa. Brutus się odzywa. Co by tu można było jeszcze zrobić?
Możesz zrobić swój podpis.
Właśnie, właśnie, trzymaj. Trzymaj, Jacob. Tutaj zrobimy tak. O, ja tutaj muszę sobie przysiąść ładnie. Dobra, I, U.
Tylko się nie pomyl. Żeby wszystko było ok napisane.
Czekaj, czekaj, bo muszę się zastanowić. Dobra, ry.
Co?
Czekaj. No o.
O!
Właśnie, przecież mówię.
Trochę takie kwadratowe to.
No dobrze. O to chodzi.
Ja sobie ładnie skrzypi.
Dobrze, o to chodzi. Dobra, mamy to. No to teraz Jacob musi tutaj z czymś wlecieć, tak?
Dobra. Kurde, żeś brudne plastiki mi tutaj założył. Jak ja mam tu robić?
No widzisz?
Robota nie idzie. Pa, pa. Pa, ale urwał. Czekaj.
No po zagięciach lecisz.
O kurde. Ja ci zaraz pokażę, jak to się robi. To już nie ma zagięć. To już nie wyjdzie.
Dobra. Tej, no wygląda to naprawdę fajnie. Jestem ciekaw jeszcze, jak to wyjdzie. No więc co? Tak to właśnie wygląda. Jeszcze tutaj parę rzeczy dorobimy, ale to już kamera off, żebyście mieli niespodziankę, jak to wygląda. No i oczywiście będę ze sobą woził markerki, więc jeśli ktoś mnie spotka i będzie chciał się podpisać na właśnie tutaj plastiku, no to oczywiście będzie to dostępne, będzie mógł się podpisać, nie ma żadnego problemu. No i co? My teraz jeszcze tutaj parę rzeczy i parę smaczków zrobimy i widzimy się już przy efekcie końcowym, ale to już na dworze, żebyście mogli zobaczyć w pełni te plasticzki, jak one wyglądają, bo będzie grubo. No i doczekaliście się, a tak właśnie wygląda mój KTM projekt markerowy. Sami sobie spójrzcie, jak to ślicznie wygląda.
Yo, no i jeśli wam się film podobał, koniecznie piszcie w komentarzach, a także wbijajcie na Instagrama, ponieważ właśnie tam będę wam dawał informacje, w jakich miejscach w dany weekend jestem i gdzie będziecie mogli mnie spotkać, a także podpisać się na tym cudeńku. Zatem co? Dziękuję za oglądanie, zostawcie łapkę w górę, no i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Narka.